Siemanko, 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 z tej strony GaJos, a to jest Cube World. Tak, yy, zauważyłem, że paru youtuberów nagrywa tą grę z, z, nie patrzyłem, co to jest dokładniej, tylko po prostu zobaczyłem, że nagrywają i, i jakaś taka gra podobna do Minecrafta, czyli pomyślałem, że sobie ją nagram i zobaczę, co to jest. Jest to moje... Hmm, już ktoś mi na Skype'ie pisze. Jest to moje pierwsze odpalanie tej gry, więc nie wiem zupełnie, jak się w nią gra, nic nie wiem, po prostu nic nie wiem, jest to alfa i ten. I nic nie wiem o tej grze. Dobra, zaczynamy grę. Co tu jest? New character. Create. Okej, co tu jest? Co to? Okej, human, będę człowiekiem, elfem, dwarfem jakimś, orkiem, goblinem, lizardem, undead, frogman, human. Nie wiem, podobał mi się lizard, <laughs> wiecie. Nie, male będziemy. Class warrior, ranger, mm, ranger ma łuk. Mag, mag tutaj rogu, to nie wiem co to jest, warrior, warrior, tym, tym, tym. Tym, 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 tym. Dobra, będę magiem. Teraz face, zobaczymy co to face tutaj, znaczy face, zobaczymy co to face. Mamy tylko dwie do wyboru. Nie wiem, którą. O taką, będzie ładniejsza. Tutaj włoski. Jakie włoski? No to... Nie wiem, irokeska mu zrobimy takiego? Dobra, zrobimy mu irokeza. Hair, hair color. No to dobra, no to włosy, kolor włosów sobie damy, nie wiem. Żółty, czerwony. Damy mu kolor włosów. Yy... Biały? Biały, okej. I co teraz? A, on się będzie nazywał, dobra. Yy... Okej, GaJos. I co? I zaczynamy. Okej, dobra, create character. Character. Ale fajny świat, taki, taki, nie wiem, taki spoko. Dobra, stworzyliśmy świat. Seed must be be a number. Seed must be a number. No to nie wiem, nie, bez świat, bez tego. Ym, ym, przygody z Cube World. Dobra, przygody z Cube World. A, to musimy jakiś seed wpisać. To nie wiem o co chodzi, ale wpiszemy pięć, cztery na przykład, dobra. Please wait. Y, światy się prawdopodobnie też sandboxowo generują, więc, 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 więc tako właśnie.
Świat się robi. Co się będzie dalej działo? To jest M M O R P G. To jest gra M M O R P G, ale my będziemy... Nie wiem, tu chyba gra się też na singlu, wszystko da się na singlu, na multi. Nie wiem w ogóle jak się w to gra, więc poczekamy teraz, aż świat się załaduje. Ile to będzie trwać też nie wiem. Pierwszy raz odpaliłem tą grę. Wtedy z-, tak jak tak z wami <laughs> pierwszy raz, pierwszy raz ją odpaliłem. O, to jest alfa, więc oj, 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 co tu się dzieje? To jest alfa, więc... Aha, coś słyszę. Coś klikam, ale nie pokazuje się nic. Klikam prawym przyciskiem myszy i coś się tutaj, wiecie, rusza, ale obraz się nie pokazał. Więc nie wiem, co się dzieje. Czekamy dalej. Please wait. No to czekamy. Może się świat po prostu generuje. O, jest, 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 jest. Okej. Mamy nasz świat. Yy, dobra, teraz przyciski. Yy, use y, ability, czyli mm, tutaj mamy nasze czary, tak? Znaczy umiejętności takie jakby. F, ym, F, light. Dobra, gościu ma, trzyma w ten. Okej, da się tako oddalać, spoko. Yy, special item, to nie mamy tego special itema. Call pet, możemy swoje zwierzątko mieć jakieś, czy co? Tak, chyba tak. Yy, dobra, chat. Normal attack, mouse jeden, yy, dodge, a, no to czyli zoom, zoomowanie, oddalanie, przybliżanie, to to jest spoko, to jest zrozumiałe. Ym, y, skills. Hmm. Skills. No, crafting, tutaj nie wiem, jeszcze nie ogarniam. Y, y, B, B to jest inventory, ok, mamy jakiś gold ring, power jeden daje nam, y, light to oczywiste. World map. Ale super, też, też są chunki, coś takiego. Tutaj mamy na mapie już coś się tutaj pokazało, jakiś domek, coś w tym stylu. Czyli o, tam jakieś miecze, pewnie to oznacza, że tam jakaś walka będzie. E, Shift, Shift, zwykłe chodzenie, takie walk. E, Control, ale szybko biega. Control climb. Czyli na przykład, czekaj, czekaj, czekaj. A, wspinanie się po tych, po tych, dobra. Spacja to ska skakanie. Quick, use quick item. Nie, nie wpij, nie pij tego! Co to? Kończy mi się coś. Nie wiem co. Gdzie to jest w ogóle? Dobra, nieważne. Yy... Aha, dobra, temperatura osiem stopni, tak? Time dziewiąta dwadzieścia dziewięć, ok. Co to w ogóle? Yy, pick up, interact. R to interakcja z czymś. Nie wiem. Okej, dobra. No to mamy takie podstawowe te ogarnięte. Yy, Pierwsze odpalanie gry jest ona odpalona na Full H D, dlatego mogą być lekkie ścinki w czterdziestu F P S-ach. Teraz nagrywam i teraz zupełnie nie wiem, co mam robić. Dobra, pochodzimy sobie po tym świecie.
Aha, spoko. Dobra, jak to escape'nąć? Dobra, ja chcę to wyłączyć, żeby to... Nie wiem, jak to wyłączyć? Żeby tej mapki nie było tutaj. Nie wiem, jak to wyłączyć. Dobra, pierdzielić to i nie wiem, jak to wyłączyć, zupełnie nie wiem. Może to się przy następnym uruchomieniu gry, czy coś takiego. Dobra, yy, póki co będziemy szli w stronę... Nie wiem. Przejdziemy się po prostu i tak o, o, jest jakiś ogr. Ale chciałbym bardzo to wyłączyć, żeby tego nie było. Yy, F jeden, dobra, już wyłączyłem to, to był taki pomocny ten. Okej, mamy tutaj... Ło, ło, ło! Ziomuś, co jest? Ale mnie szybko zabił. Co to w ogóle było? Ale szybko mnie zabił, naprawdę. Dobra. Lecimy jeszcze raz do niego. Okej, dobra, czyli tak atakujemy, dobra. Q, Q to jest coś tam, coś tam, nie wiem. Cow, mamy krówkę, mamy krówki, ale fajne krówki, dobra. Da się je zabić? Wow, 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 krówki się biją? Krówki się biją? Nie! O Boże! Uciekaj, uciekaj od tych krówek. Uciekaj, nie, nie, nie! Krowy się biją? Krowy płyną za mną? Skaczą? Nie, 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 na razie, na razie, na razie. O Jezu, Jezu. Dobra, dobra, bije, bije. Bij, bij, bij. Dobra, pi, pi, pi. Dobra, to to już mamy, to już wiemy, co to jest. Szybko, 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 bij krówki. Bij! Bije! O Jezu. Nie, nie mam szans z nimi, uciekam od nich. Dadzą, dadzą sobie ze mną radę na sto procent. A! Co to się dzieje? Co tu się tutaj dzieje? Uciekaj, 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 uciekaj! O, trzy H P! O Boże, one za mną biegną. Ale będzie przypał, ale będzie przypał zaraz, ale będzie przypał. Życie mi się nawet nie odnawia. Dobra, wepsnę się na drzewo. Ale super, wiecie, super, znów zginąłem. No to nieźle, niezła gra, bardzo, ale na, dalej, dalej nie wiem, o co chodzi. Jest to alfa, czyli na pewno dużo dodadzą do tej gry, ale póki co, no nawet spoko wygląda, tylko cienki jestem, Bolek, cienki Bolek jestem. Cienki Bolek, co to jest? Skill points, tutaj water match, fire mag, mag, fire mag, ognisty mag i wodny, wodnisty mag, <laughs> tak jakby. Okej. Co tutaj mamy? Żółwia mamy.
Dobra, może tego uda mi się chociaż. Dobra, dobra, bigo, bigo, bigo. Bigo, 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 żółwiu. Szybko, muszę kogoś zabić, chociaż kogoś zabić muszę. Szybko, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Skarata, skarata, skarata. Skarata, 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 skarata. Skarata go. Skarata go. Dobra, X P plus dwa, jest, jest, jest. Krówki, dobra, uciekamy. I to nie. To są jakieś kruki. You gain two experience. Uff. A to co? Pole bawełny? Okej, cotton capsule. Kapsułę mam. We, baweł, bawełnianą? Cotton to jest wełniana, wełniana, bawełniana, bawełniana kapsuła. Co to za mną chodzi? Dwarf za mną chodzi jakiś gościu. Nie, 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 do widzenia, do widzenia, do widzenia. Zginę, nie mam w ogóle niczego do jedzenia. A, a. Szybko uciekaj, wep, wepsnę się na drzewo jakieś, wepsnę się na drzewo, nie dopadnie mnie. Ha, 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 ha. Nie masz mnie. Okej, co tutaj chodzi? Skurb. Skurb. Co to jest skurb? Jest, mam skurba. Co to jest? Nić, nić jakaś pajęczyna. To lecimy dalej. Co tutaj możemy jeszcze znaleźć? O! Onion! Onion! Onion ki... Nie, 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 uciekam stąd, uciekam stąd. Gdzie ja w ogóle jestem? Szybko, szybko uciekaj na te drzewo. A, uciekaj na te drzewo, nie daj się. Ale uciekam od niej, ale uciekam, ale uciekam. Zaraz mnie dogoni. Jezu, goni mnie cebula? Niemożliwe. Cebula mnie goni. Co tam jeszcze za mną goni? Jeszcze jakiś mrówkojad? Nie, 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 nie. One będą tak gonić za mną do końca życia? Boże. Co to jest? To jest chore. Ja w ogóle nie wiem, co tutaj się robi. <laughs> Dobra, szybko, bierz to, bierz go. Bierz go, bierz go. A masz. Bardzo dobrze. Ale on H P nie traci. Nie, nie, wbijaj na tą górkę, wbijaj na tą górkę, szybko. Jest, udało się. E, mam pięć H P, zaraz zginę jak nic. Ale... Krokor Valley. Dobra, wiecie co? Yy... O, nie, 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 nie. Nie. Idziemy do tamtego domku, w tamtą stronę.
O, chyba se nie wejdę. Chyba se nie wejdę, ale może tamtędy się przejdę, o tak o. Nie, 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 chodźcie za mną, nie chodźcie za mną, nie chodźcie za mną, ja nic wam nie chcę zrobić. Nie, co to w ogóle jest? Jezu, a co tam ci robią? Bijcie się razem, bijcie się razem, dobrze. Dobrze, bijcie się, bijcie się, bijcie się. O Jezu, uciekłem stamtąd. Gobliny, to są źli, to są źli. Nie. Czym oni we mnie rzucają? Ale masakra. Masakra normalnie. Szybko uciekaj. Jep, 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 jep. Co to? Sleep? Co to? Cooking. Mogę sobie to zr... No to... Nie, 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 nie bij mnie, nie, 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 uciekam, uciekam, już, już ci nic nie robię. Przepraszam, już ci nic nie robię, nie, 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 nie. Dobra, jesteśmy w Krokor, w Krokor Valley. Dobra, idziemy do tamtego domku, bo tam widzieliśmy domek na mapie, ale nie strzelajcie we mnie jakimiś... O, co to jest? Lens of Arula. O, pierwszy raz gram w tą grę, nie wiem o co chodzi, nie wiem o co chodzi po prostu, ale jest, wiem, że jestem tu niemile widziany. Nie, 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 w ogóle co to ma być? Uciekaj stąd, uciekaj. Ojeju. Szybko, szybko. Mamy tutaj domek. Idziemy, idziemy do tego domku i tam normalnie chyba zakończymy pierwszy odcinek. Da się tutaj w ogóle coś zapisać? Co to, co to, to, co to jest? Ganiasz ze mną, za mną jeszcze. Masakra. Wo, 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 co tu się dzieje? Co tam się dzieje? Idziemy szybko do, szybko do tamtego domu, bo czuję, że... O, daleko. Znaczy nie, już niedaleko. Jak będziemy szli prosto, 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 to dojdziemy zaraz. No nie strzelaj tym! Rak kon jakiś. Hops. No, fajna woda, można chodzić po niej normalnie. Ale po co ja skaczę, to ja nie wiem. Szybko, szybko idź, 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 idź. Szybko, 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 szybko. Gania za mną jakiś kot. Kok. Tak. Z jakimś czymś na plecach. To nie wiem, co to jest. Szybko, zaraz będziemy już w naszym domku, tak. Zaraz będziemy w naszym domku. Tam się okaże, że będą nas bić. I nie będzie tam już niczego do roboty. Okej, zaraz będziemy na miejscu, zaraz będziemy na miejscu.
No, zaraz będziemy, no. No, jeszcze tylko... Yy, dwa, no dwa, dwa czanki. Arula City. Arula City. No ale zobaczymy, co to będzie, zobaczymy. Póki co to idziemy. Oj, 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 dawaj, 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 wbijaj, wbijaj jakieś tutaj góry. Co to w ogóle jest? Ciekawe, czy z wyskoku dużego da się tutaj H P stracić. Tutaj mamy jakąś dróżkę. Już jesteśmy w mieście, czy co? Chyba jesteśmy już w mieście jakimś, tutaj się miasto zaczyna. O, świnka. Ciekawe, czy świnka z nami będzie walczyć, jak będziemy ją bić. A, ona jest tak jakby naszym przyjacielem. Jezu, jeszcze na Facebooku mi piszą. No, spoko. Co tutaj jest? Co tutaj jest? Wbij do domu, wbij. R. Interakcja R. No, siema, ziomusie. There is nothing spe- special. Special. Dobra, oj, oj, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę. There is nothing special. Ale schizował ten, co? Co to, co to, co to, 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 to? A, tutaj można okno otworzyć. No spoko. Dobra, ha. Ale jazda. No to spoko, już takie pierwsze ogarnięcie Cube World jest spoko, więc możecie pisać, czy chcecie ten film, te y, gry, y, no, odcinki z tej gry. Więc to by było na tyle, takie obeznanie pierwsze tej gry. Oczywiście nie chcę tutaj zbyt dużo robić, bo mogę coś spierdzielić. Jestem już w mieście, dlatego daj ci, którzy grali w tą grę, niech dają mi jakieś e, propozycje, znaczy pomoc jakąś, bo ja nie wiem, co tutaj robić w tym świecie, jak expić, jak, co tutaj, o co chodzi, więc czekam na wasze propozycje, komentarze i dzięki wam za uwagę. Ja byłem GaJos, no i na razie.